No i kochani, kolejny dzień, kolejna ładna klucha, też koło czterdziestu pięciu centymetrów. Śliczna, wabik cztery i pół centymetra. Bez żadnego zastanowienia się trzepnęła. Także wypuszczamy ją zaraz do wody. Dzisiaj słabiej, pogoda wstrętna. Wieje, deszcz pada, ale coś się dzieje. Do następnego. I kolejny mały dziubdziulek. Też takiego wabika wciągnął. Nie wiem, ile ma, ze dwadzieścia pięć centymetrów. Bez skrupułów. Nie mają one w ogóle jakichś zahamowań, jeśli chodzi o tę gumę. Do następnego. Kolejny dzień, paskudny, deszcz, wiatr, a jednak jeszcze kluchy biorą. Ta ma około czterdziestu pięciu centymetrów. Oczywiście wabik cztery i pół centymetra. Piękny kawał ryby. Zdecydowane branie, bez ogródek. No i wypuszczamy rybkę. No, idź sobie. O, pięknie.